To była kolejna długa noc. Nie umiałem zasnąć. Nie pomagał ani szum aut, ani stukot kółek od walizek ludzi wracających późno do akademików. Wziąłem dwie tabletki hydroksyzyny, ale zazwyczaj daje mi to jedynie ból głowy rano. Dochodziła piąta. Pomyślałem, że włączę telewizor, który stał u mnie naprzeciw łóżka, na biurku. Szukałem czegoś nudnego, może to by mi pomogło. Ale trafiłem tylko na dziwne stare animacje i reklamy, które wydawały mi się niepokojące. Ale może to przez późną porę. Na jednym z kanałów leciał jakiś film. Nie wiem, ile już go minęło, ale postanowiłem zobaczyć kawałek. Bohater filmu wydawał się być czymś przejęty. Sprawdzał, czy nikogo nie ma w aucie, spieszył się, chciał szybko odjechać. Wjechał do lasu. Jego jazda z czasem stawała się coraz bardziej chaotyczna, a on wydawał się coraz bardziej zaniepokojony.
W końcu jego auto zaklinowało się gdzieś. Wysiadł. Zmieniłem kanał. Trafiłem na kanały muzyczne. Leciało tam coś relaksacyjnego, w końcu poczułem chęć zmrużenia oczu, więc zamknąłem je na chwilę. Po chwili przebudziłem się i zdałem sobie sprawę, że ja przecież kurwa nie mam telewizora.
KomputerJestDziwny Productions.